Paradygmat? To ja. Pewnie słyszałaś, co się stało. Oczywiście mieliśmy ambitniejsze cele niż po prostu odwrócenie wyspy. To był zaledwie jeden krok dokładnie zaplanowanego ataku, po którym z urojonego reżimu zostałby tylko, delikatnie mówiąc, dymiący krater. Ale realia są takie, że jesteśmy odsłonięci i brak nam sił. I jeśli zaatakują, zanim staniemy na nogi, będzie po wszystkim. Totalnie. Wiem, że mamy skomplikowaną historię, ale chcę, żebyś wiedziała, że nigdy nie straciłem wiary w ciebie. No dobra, straciłem, ale tylko na 5 minut. No może na kilka tygodni. Trudno uwierzyć, że ktoś, kto przeszedł przez to, co ty, nadal pozostałby wierny wartościom. Ale ja wiem, że ci się udało. Nie zasługujemy teraz na twoją pomoc. Wcale, ale to wcale. Ale potrzebujemy jej. Tu naukowiec nadaje na bezpiecznym kanale siódemki. O godzinie 4:00 Paradygmat wysłała do nas sygnał. Muszę potwierdzić autentyczność i sprawdzić, czy nie zostaliśmy zhakowani, nabici w butelkę, no, oszukani. Ale wierzę, że to nie ściema. Zdaję sobie sprawę z tego, że w naszych szeregach paradygmat budzi mieszane uczucia. Ale jeśli chcemy przetrwać, musimy uznać ją za sojuszniczkę. Jesteśmy siódemką. Musimy odrzucić animozje i drobne różnice zdań na rzecz większego dobra. Tak, fundamencie, na ciebie patrzę. Widzę twoją twarz za tą maską. Dawne dzieje to przeszłość, a bez niej nie będzie przyszłości. Hej, paradygmat. Pewnie zdajesz sobie sprawę z faktu, że dla siódemki pozostajesz wrogiem numer 1. Staram się przekonać ich, by powitali cię z otwartymi ramionami, ale nie mogę obiecać, że wszystko będzie cacy, gdy wrócisz. Zrobię, co mogę. I tym razem będę cię wspierać bez względu na wszystko. Tak jak powinienem był wtedy.
Hej, paradygmat. Wiesz, do tej pory starałem się nie wytykać ci winy, tak jak robiła to moja mama. Z pewnością to docenisz. A raczej powinnaś była docenić, bo to już przeszłość. Mamy doniesienia o zaburzeniach sejsmologicznych dobiegających spod spodu wyspy. Zaczynam przez to myśleć, że urojony reżim jest nie tylko aktywny, ale też zbiera siły. Urojony reżim igra z ogniem, który pochłonie cały znany nam świat, a przy okazji każdy świat, którego jeszcze nie odkryliśmy. Więc wracaj do domu, póki jeszcze go mamy. Tu naukowiec nadaje na bezpiecznym kanale siódemki. Mam nadzieję, że wszystko u was w porządku. Paradygmat uruchomiła swoje systemy nawigacyjne i wygląda na to, że szykuje się do długiej podróży. Trudno odgadnąć jej zamiary, ale stanowczo zalecam, żeby skupić się przede wszystkim na pracach z nią związanych. Witaj, nieautoryzowany intruzie. Poinformowano mnie, że przechwytujesz wrażliwe wiadomości przeznaczone wyłącznie dla siódemki i naszych sojuszników. A to zbrodnia, za którą zapłacisz za chwilę głową. Żartuję! Właściwie to byłoby dobrze, gdybyście razem z pętlarzami zrozumieli powagę sytuacji. Delikatnie mówiąc, stoimy u progu zagłady. Może nie dziś, ani nie jutro, ale wkrótce będziemy mieć wojnę z urojonym reżimem. Siódemka poprowadzi nas do walki, ale ja mam szczerą nadzieję, że do nas dołączysz, gdy nadejdzie ten dzień. Ale ten dzień to nie ten dzień. Dziś mamy pokój. I lepiej ciesz się nim, póki możesz. Dowiedz się wszystkiego, co możesz o wyspie. Zbierz sojuszników i bądź w gotowości. Paradygmat? To znowu ja. To moja ostatnia wiadomość. Wszystko, ale to wszystko zależy teraz od ciebie. Zawsze byłaś dla nas znacznie więcej niż tylko pilotką. W najmroczniejszych chwilach dawałaś nam nadzieję. Zjednoczyłaś nas. A po wszystkim, co przeszliśmy, chciałbym, żebyś nie musiała znów wskakiwać w kombinezon. Ale musisz, naprawdę musisz. Tylko ty możesz uratować cały świat. Wiesz, że to prawda. Po prostu cały świat. Wystarczy, że wrócisz do domu.